Czołem, mamy temat odpowietrzenia silnika. W tych silnikach wprowadzono takie coś, że opary olejowe trafiają do filtra oleju i postanowiłem do tego zajrzeć i niestety nie wygląda to ciekawie. Z pełno oleju. Tutaj na dole też zebrał się olej i trzeba będzie coś z tym zrobić. No to w moim silniku akurat myślę, że nie będzie to aż takie trudne, bo mamy tutaj przewody, które jakby to wprowadzają, wychodzą od tych tutaj łączników. Trzeba będzie to zdjąć i jakoś sensownie wyprowadzić gdzie indziej. Taka robótka się trafiła. Ok, tak żeby wam jeszcze pokazać to dokładniej. Jak widzicie, tutaj są takie krućce, o tu. I w tym akurat moim modelu no ułatwili sprawę z wyprowadzeniem odpowietrzenia gdzieś tam na zewnątrz. Tutaj do tego przyczepię węże po obu stronach. O. I wyprowadzę je gdzieś tam do puszki osobno, żeby to wszystko nie szło z powrotem. No ale zostaje kwestia zaślepienia tych otworów, żeby tutaj żadne lewe powietrze nie leciało. Jest tutaj miejsca od spodu dosyć, więc korzystam takie śruby, uszczelnię je. One sobie tutaj wejdą i trochę je obetnę. Będzie nakrętka z drugiej strony. Dodatkowo dam tu jakieś takie uszczelnienie, może o-ring jakiś. I to powinno ładnie się trzymać. Na klej to skleję. Tu złapię kluczem płaskim od tyłu, tu wkręcę, jest imbus. No i powinno być suchutko i czyściutko. I już nie będziemy wracać do tematu. Ok. Mamy taką sytuację. Przygotowałem sobie taką śrubę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Obciąłem te długie śruby. Dałem o-ring, który będzie ściśnięty. Dodatkowo przyjdzie nakrętka samokontrująca tutaj od tyłu. O, tak. Też z o-ringiem. To zaciśniemy. Dodatkowo dam trochę <laughs> jeszcze oczywiście kleju. I tak uszczelniony temat powinien nam tutaj ładnie zaślepić to wszystko. No i będziemy mieli to z głowy. Teraz później czekam na węża, trójnik i będziemy robić dalszą instalację. Na razie zaślepienie.
No to jedziemy z zestawikiem. Trochę kleju. O, jak zwykle, kurde.
Lasy z Dodą niedługo do końca w lepszej połowie dnia towarzyszymy wam gdziekolwiek jesteście.
No, trochę kleju już było.
Wjechał w drzewo i zasnął, taki nagłówek.
O-ring. Daję drugi od tyłu jeszcze o-ring.
Ale czy policjanci go w ogóle przeprosili za to, co powiedział?
Chociaż chyba nie trzeba.
No właśnie chyba nie.
Ale dobra, udało się.
I wygodne miejsce do spania.
Będzie w razie czego sprężynował dodatkowo. Nakrętka samokontrująca. Pewnie zasłaniam wszystko. No, powinno być coś z tego. Jeszcze sprawdzę. No i jedziemy z drugim. O, dobry patent. Tutaj będzie trochę ciekawiej, powiedzmy. O, udało się. Słuchajcie, śruba była cięta, więc te pierwsze zwoje są trochę żądełko zrobione, ale trzeba tutaj sobie to przez to przejść jakby.
Ten o-ring się rozpłaszcza. No właśnie, to jest kicha. No i dobra, no co? Tak to wyszło na szybko. Mamy zaślepione te tak, otwory po przewodach. Tak tutaj. Tak to wygląda z tyłu. Może uda Wam się coś zobaczyć. O, a nie, to nie ta śruba, sorry.
Nie jest to zgodne z linią Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ my nie zajmujemy się takimi sprawami, które może ktoś nam zarzucać. Ani nie jesteśmy prosemici, ani antysemici.
Ale może z tej strony będzie coś lepiej widać. No. Że tutaj lewego powietrza nie będzie. I co? I teraz musimy czekać na przewody. Przewody tutaj wyjdą sobie z tych tutaj o króćców. Z tego i z drugiego po drugiej stronie. Gdzieś się tutaj połączę trójnikiem i pod bakiem wyprowadzimy je tam do tyłu, do puszki gdzieś. Będzie git. Czekam na resztę towaru. Na filterek i na przewody. Takie krótkie ujęcie możemy sensowne, żeby pokazać. O, tak to wygląda tam z tyłu, z tamtej strony. No to po prostu jest o-ring, nakrętka na klej samokontrująca, tak żeby przyszło przez kołnierz. Będzie trzymać. Ok. Dodatkowo wyczyściłem tutaj gwinty. O, tu z tego co to było na Loctite wkręcone. Śrubki też wyczyszczone. No i czekamy. Czołkiem krótka informacja o tym, w jaki sposób będzie wyglądała ta puszeczka, która ma zbierać te opary. Kupiłem filtr paliwa, taki zakręcany.
I będzie łatwo to do opróżniania. Wywalamy filtr, on nam będzie niepotrzebny. Tutaj zaślepiłem nakrętką na wentyl, dodając trochę silikonu, takiego wysokotemperaturowego, odpornego też na oleje. I tu mamy to jakby zaślepione całkowicie, że nic tam nie będzie nam wylatywało. Dodatkowo na silikon ten wkręciłem tą nakrętkę. No to jeszcze muszę to doczyścić trochę. I ten. O. I to będzie nasza puszka, która będzie zbierała ten olej, który będzie wychodził z silnika. Dodatkowo do środka dam trochę takiej siatki. No to można w każdym sklepie kupić. Ona będzie w pewien sposób separowała ten olej. No, może trochę za dużo tego. No i to będzie łatwe do obsługi, bo będzie można to rozkręcić i raz na sezon albo częściej, zależy jaka będzie potrzeba, opróżniać to. Tutaj to zainstaluję. O, będzie sobie elegancko. Dodatkowo w pokrywce trzeba będzie wywiercić otwory, żeby to powietrze gdzieś się mogło wydostawać, bo jednak będzie ciśnienie, więc zaraz tutaj napunktuję to delikatnie i coś rozwiercimy. Do tego zabiegu wyjąłem tą uszczelkę, a później ją zainstaluję. Weźmiemy sobie, aha, tutaj jest takie coś, trzeba będzie tulejkę, żeby tego nie zniszczyć. Tutaj znalazłem taki kawałek zaworu, znaczy jakaś redukcja chyba. No idealnie pasuje. Sobie przyłożymy. Weźmiemy punktaczek i nabijemy sobie, nie wiem, ile to 6 otworów, może 4. Nie trzeba tego dużo, tak w miarę blisko tutaj, żeby... Zobaczmy, ta uszczelka jest na zewnątrz, więc trzeba to gdzieś tak w miarę blisko zrobić. Myślę, że będzie ok. Mamy napunktowane. Będziemy zaraz działać. No i wiercimy sobie, weźmiemy na początek takie wiertełko 3 mm. Powinno być ok. To jest samo aluminium, więc bezproblemowo powinno pójść.
Dobra. Byśmy mieli. Tutaj mam bieżnię łożyska <laughs> od rozrządu. Mi się przyda. Rozłożyłem, żeby tutaj tak nie naśmiecić. Teraz będę na wylot tym jechał. O! No jednak nie. Pracę w metalu to polecam jednak w porządnym sprzęcie wykonywać i w bezpiecznych warunkach, żeby mi nie... O, proszę. Robimy ostatnią dziurkę. No. Będziemy mieli temat mniej więcej gotowy.